Cześć, słuchaj, co jeśli powiedziałbym Ci, że możesz pozyskiwać klientów nawet gdy śpisz i to całkowicie za darmo? Mówię poważnie, nie dość, że sam wygenerowałem dziesiątki rozmów sprzedażowych właśnie w ten sposób, to też pomogłem kilku innym osobom, a najlepsze jest to, że to dopiero pierwsza z pięciu korzyści odpalenia kanału na YouTube jako przedsiębiorca i które mam nadzieję przekonają Cię do tego, że serio warto, a jeśli nie wiesz jak, to nie martw się, mam na to rozwiązanie. O drugiej korzyści bardzo głośno jest obecnie za granicą. Ja wiedziałem o niej już jakiś czas temu, gdy przeczytałem książkę Alexa Hormoziego, moim zdaniem jednego z najlepszych przedsiębiorców obecnych czasów, one hundred Million Dollar Leads. Ta książka ma około tysiąc pięćset pięciogwiazdkowych opinii na Amazonie. Opowiada ona o tym, jak przyciągnąć więcej klientów do swojego produktu. I Alex mówi w nim, że najlepszym sposobem na to, żeby ludzie nie tylko kupowali, ale chcieli od Ciebie kupować, jest tworzenie kontentu na social media. No bo zobacz, żyjemy w czasach, w których jesteśmy dosłownie bombardowani reklamami. Gdziekolwiek nie wejdziesz. Strona na Facebooku, Instagram, YouTube, wszędzie wyświetlają Ci się reklamy. I teraz jeśli to jest główny sposób, w jaki pozyskujesz klientów, to bardzo wiele osób, które byłyby zainteresowane Twoją ofertą, po prostu przeklikują reklamy, bo wrzucają Cię do wora z innymi finansowymi guru i ludźmi, którzy po prostu sprzedają scam przez te reklamy, przez co tak naprawdę nie mają oni możliwości dowiedzieć się, jak fenomenalne jest to, jaką robotę wykonujesz. A teraz wyobraź sobie, że te wszystkie osoby, które pomijają Twoje reklamy, znajdują pewnego dnia Twój filmik na YouTubie i myślą sobie, kurde, ten film być może rozwiąże mój problem, który mam od dawna. Nieważne, czym tak naprawdę się zajmujesz, na YouTubie kreujesz wartość, rozwiązujesz mniejsze problemy, a potem sprzedajesz rozwiązanie na większe. Oni wchodzą w ten film, widzą, gościu ma fajną wiedzę, zobaczę, co sprzedaje. I po pewnym czasie oglądania Twoich filmów, budowania z Tobą relacji, po prostu nie ma możliwości, żeby od Ciebie nie kupili. Wracając jeszcze do książek, jakieś dwa trzy lata temu po raz pierwszy przeczytałem książkę Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Od tamtej pory tak bardzo mi się spodobała, że przeczytałem ją może już z pięć sześć razy. I uważam, że jedną z najważniejszych rad, jaka była zawarta w tej książce, jeśli oczywiście chodzi o biznes, jest fakt, że ludzie nienawidzą, jak się im coś sprzedaje. Ludzie uwielbiają od Ciebie kupować. W momencie, kiedy zakładasz kanał na YouTubie, to tworzysz tą dobrą wolę, tworzysz to zaufanie, które później jesteś w stanie po prostu zmonetyzować. O trzeciej korzyści odpalenia kanału na YouTube jako przedsiębiorca przekonałem się na własnej skórze, gdy zacząłem swój kanał w maju, czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sensie nie zacząłem wtedy swojego kanału, ale zacząłem publikować dłuższe filmy, bo po trzech, czterech miesiącach działania w ten sposób ludzie zaczęli do mnie pisać. Mówili mi, że zmieniłem ich życie, mówili mi, że pomogłem im z jakimś problemem i że zastanawiają się, czy jest jakaś możliwość współpracy ze mną. I chociaż wtedy kompletnie nie potrafiłem tego wykorzystać i byłem kompletnie zielony, jeśli chodzi o biznes, ja po prostu <laughs> nagrywałem filmiki i uczyłem ludzi o tym, czego sam się uczę, to zrozumiałem, jak wielką moc ma edukowanie innych, jak wielką moc ma fakt, że jakaś osoba otrzymała daną informację właśnie od Ciebie.
Jestem pewny, że jeśli oglądasz ten film, to na co dzień rozwiązujesz masę problemów. I teraz dlaczego by nie podzielić się rozwiązaniem części z nich z innymi, żeby tak naprawdę zmniejszyć obiekcje? Świetnym przykładem na to, o czym właśnie mówię, jest ten film. No bo bądźmy szczerzy, niewiele osób w Polsce wie o tym, że są w stanie pozyskiwać tak naprawdę klientów na autopilocie dzięki temu, że tworzą i rozwijają swój kanał na YouTube. Jeśli chcesz dowiedzieć się dokładnie, w jaki sposób możesz to zrobić, to w opisie zostawiam Ci darmowe szkolenie. Upewnij się, żeby sobie je odebrać, bo niedługo może go nie być. Wracając do mojego punktu, zmniejszam obiekcje właśnie tym filmem. Jako przedsiębiorca wszedłeś tutaj i zastanawiasz się, co może dać Ci odpalenie kanału na YouTubie. Dzięki temu, że tłumaczę Ci, w jaki sposób może to zmienić Twój biznes, zastanawiasz się, hmm, może nie jest to taki zły pomysł. Jeśli nie wszedłbyś na ten film, to nie byłbym w stanie realnie nagrać i puścić Ci reklamy, że jestem w stanie Ci pomóc rozwinąć kanał na YouTubie. Jest tak naprawdę pięć poziomów świadomości ludzi, którzy od nas kupują. Dzięki filmom na YouTubie jesteś w stanie przeprowadzić tak naprawdę widza za rączkę z jednego do drugiego poziomu świadomości, przez co tak naprawdę rozumie już, że ma jakiś problem, jest w stanie on rozwiązać go dzięki Twojemu sposobowi i po czasie, szczególnie jeśli pomożesz mu rozwiązać mniejsze problemy w tym zakresie, będzie on po prostu niesamowicie skłonny od Ciebie kupić. Jeśli nadal nie jesteś przekonany, to te dwie kolejne korzyści na sto procent Cię przekonają. Czwarta jest bardzo prosta. Dodatkowy przychód. I teraz wielu YouTube'owych guru mówiłoby Ci, że musisz jak najszybciej zdobyć tysiąc subskrypcji i cztery tysiące godzin oglądania. Ale prawda jest taka, że kanał, na którym właśnie mnie oglądasz, który w tym momencie ma trochę ponad dwieście subskrypcji, zarobił więcej niż mój drugi kanał z dziesięcioma tysiącami subskrybentów przez rok. I jaka jest z tego lekcja? To, że nie opłaca się w żaden sposób liczyć na YouTube AdSense, czyli reklamy na YouTubie. Za to, co możemy zrobić, oprócz oczywiście przyciągania klientów do naszego biznesu, to na przykład zdobyć jakiegoś fajnego sponsora albo stworzyć oddzielny produkt, na przykład produkt low ticketowy. Powiedzmy, że jesteś coachem i sprzedajesz ofertę high ticket, czyli ofertę, która kosztuje pięć tysięcy plus. No i nie każdy Twój widz będzie sobie na nią w stanie pozwolić, więc po pewnym czasie, gdy już będziesz miał masę tych klientów high ticketowych, możesz stworzyć coś tańszego i również na tym zarobić. Więc nie dość, że tak jak powiedziałem na początku, ludzie przychodzą na Twój kanał nawet gdy śpisz. Wiele razy było tak, że ja się budziłem rano, patrzyłem na YouTube statystyki i w nocy moje filmy były odtwarzane przez kilkadziesiąt osób. I ci ludzie, którzy odtwarzają ten film, budują sobie do Ciebie zaufanie, edukują się, przez to zmniejszają sobie te obiekcje do zakupu i jeszcze do tego masz dodatkowy przychód. A piąta korzyść jest najlepsza z tego wszystkiego, bo po czasie, gdy tworzysz te filmy, zabezpieczasz się po prostu na przyszłość. Reklamy są super i jak najbardziej działają. Prowadzenie webinarów również jest super i jak najbardziej działa. Wysyłanie wiadomości tak samo. Problem jest taki, że gdy przestajesz wysyłać wiadomości, przestajesz prowadzić webinary czy płacić za reklamy, to wszystko gaśnie.
A gdy wstawisz film na YouTubie, jest on w stanie uzyskiwać wyświetlenia przez kilka lat. I to odróżnia YouTube'a od Instagrama, Facebooka i innych platform, że na tych wszystkich platformach posty, reelsy, rolki umierają w algorytmie po dwóch, trzech dniach. Nawet jeśli masz najlepszą rolkę na świecie, to być może pociągnie ona tydzień, bo właśnie w ten sposób działa ten algorytm. Wracając do tego zabezpieczenia na przyszłość. Zobacz, w jaki sposób to będzie wyglądało. Jest osoba jeden, osoba dwa. Osoba jeden, czyli powiedzmy Twój konkurent, obecnie inwestuje masę pieniędzy w reklamy. Tworzy webinary, pisze wiadomości, super. On ma wiele klientów w tym momencie. Ty robisz podobne rzeczy, ale zaczynasz dzisiaj kanał na YouTube. W ciągu roku będziecie mieli podobne wyniki. Może Twój konkurent będzie miał nawet lepsze, no bo inwestuje więcej pieniędzy, więcej czasu i więcej energii w te wszystkie rzeczy, więc to oczywiste, że będzie miał z nich więcej korzyści. W ciągu dwóch lat być może tak samo, ale co będzie, gdy przez pięć najbliższych lat będziesz wstawiał chociaż jeden film tygodniowo? Upewniłem się szybko na goglach i tak, rok ma pięćdziesiąt dwa tygodnie, więc odpaliłem sobie kalkulator, pięćdziesiąt dwa tygodnie razy pięć, to masz dwieście sześćdziesiąt filmów. Wyobraź sobie, co by było, gdyby chociaż jeden z nich się wybił, a jeśli będziesz oglądał ten kanał, to nie ma najmniejszej możliwości, żeby tak się nie stało. I gdyby nawet pięćset osób obejrzało każdy Twój film, co jest i tak niesamowicie niską liczbą, jak zobaczysz sobie na mój główny kanał, to każdy z filmów ma powyżej tysiąca wyświetleń, a jest ich ponad sto. Więc te dwieście sześćdziesiąt pomnożymy sobie razy pięćset i to jest sto trzydzieści tysięcy wyświetleń. Oczywiście czasami są to te same osoby, ale wyobraź sobie, ile czasu zajęłoby Ci napisanie wiadomości do stu trzydziestu tysięcy osób, nawet do stu tysięcy osób. Jest to kompletnie niepojęte. Ja w ciągu roku prowadzenia mojego głównego kanału wygenerowałem ponad milion wyświetleń. Wyobraź sobie, co by było, gdyby przez rok milion razy ktoś usłyszał o tym, co jesteś w stanie mu zaoferować. Potęga prowadzenia kanału na YouTube, potęga budowania marki osobistej jest niepojęta. I oczywiście, żeby nie było, nie jest to takie proste, bo gdyby było, to każdy by to robił, bo trzeba wiedzieć, jak robić tytuły, jak robić miniaturki, jak zrobić sobie dobre podejście, żeby się nie poddać, upraszczać swój przekaz, żeby każdy był w stanie go zrozumieć. Na szczęście, tak jak już wspominałem, stworzyłem zupełnie darmowe szkolenie, które znajdziesz w opisie, w którym krok po kroku mówię Ci, jak każdy może wybić się na YouTube i pozyskiwać z niego klientów. Więc wbijaj, oglądaj, mam nadzieję, że przekonałem Cię, że ten kanał YouTube faktycznie jest warty zachodu. Jeśli tak, to tutaj masz krótki poradnik, jak założyć go w dwie minuty. Klikaj, oglądaj i do następnego. Trzymaj się, pa pa!